Pragniemy ogarnąć uczuciem najgłębszej czci każdy przejaw człowieczeństwa na miejscu tak straszliwego podeptania człowieczeństwa, godności ludzkiej, zwycięstwa człowieka.
Znajdujemy się przed wejściem na dziedziniec bloku 11, który jest zakończony, jakby otoczony murem oraz ścianą, gdzie rozstrzeliwano więźniów. Papież tutaj przybył z Wadowic w godzinach popołudniowych i po przejściu bramy z napisem Arbeit macht frei skierował się na dziedziniec bloku 11, a następnie udał się do celi, w której zginął ojciec Maksymilian Kolbe i tam modlił się w towarzystwie kilku osób. Papież doskonale rozumiał znaczenie tego miejsca, jego ogromną, głęboką symbolikę i przesłanie dla współczesnych. Sam był tutaj bardzo często jako kardynał Wojtyła, modlił się, przywoził tutaj bardzo wielu swoich gości, którzy odwiedzali diecezję czy archidiecezję krakowską i przyjeżdżał z nimi tutaj osobiście. Papież podkreślił też, jaką wielką rolę Auschwitz odgrywa dla różnych narodów, różnych religii i szczególnie w przemówieniu podkreślił to w tym fragmencie o tablicach, o tablicy z napisem w języku hebrajskim, tablicy w języku polskim, w języku rosyjskim. W ten sposób przekazał to uniwersalne znaczenie Auschwitz.